Cześć! Tu Magda i vlog ŻYJ Pełnią Życia. Witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Chrystusie. Dziś będzie temat, uwaga, uwaga, o pieniądzach. O wow! Korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. I to jest chyba dobry punkt wyjściowy. Bo Pan Bóg daje nam finanse, ale daje nam, żebyśmy żyli godnie, myślę. Większość z nas nie w biedzie. A czasem błogosławi nas tak, że mamy więcej. Nie po to, żebyśmy tylko żyli dla siebie, ale i mieli więcej dla siebie, ale żebyśmy też mogli łożyć na Królestwo Boże i dawać innym i wspierać innych. I hojność jest czymś, co Pan Bóg bardzo ceni. Natomiast nie to jest głównym tematem, chociaż wiąże się też z tą właśnie przeciwstawianiem się chciwości. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego odkładam dziesięcinę. Co to jest dziesięcina? Dla tych, którzy może nie spotkali się z tym, chociaż myślę, że większość ludzi się z tym spotkała, bo zarówno w świecie chrześcijańskim, jak i też w niechrześcijańskim różne biznesy, różni ludzie odkładają 10% swoich dochodów, a nawet więcej czasem, na dobre cele. Czytałam nawet, że niewierzący ludzie, którzy odkładali dziesięcinę tak po prostu na cele charytatywne, zauważali, że przynosi im to błogosławieństwo pewne. Może nie nazwaliby tego błogosławieństwo, ale że te pieniądze się ich trzymają, że to jest coś dobrego, co oni robią i wcale im nie brakuje pieniędzy, kiedy je odłożą. Co mówi Pismo Święte na temat dziesięciny? W Starym Testamencie mamy na przykład napisane w Księdze Liczb w 18 rozdziale tak. Rzekł Pan do Aarona: nie będziesz miał dziedzictwa w ich kraju, nie otrzymasz również pośród nich żadnego przydziału ziemi, ja jestem działem Twoim i dziedzictwem Twoim pośród Izraelitów. Oto daję Lewitom jako dziedzictwo wszystkie dziesięciny składane przez Izraelitów w zamian za służbę, jaką pełnicie w namiocie spotkania. W Starym Testamencie za czasów przybytku, kiedy nie było jeszcze świątyni, Izraelici byli na pustyni i tam był namiot spotkania, tam był specjalny przybytek taki zbudowany dla Pana, tam była Jego obecność. Tam służyli Lewici, tam służyli kapłani z pokolenia Lewiego. Izraelici przynosili dziesięciny, to były bardzo różne produkty, na przykład zboże, oliwę i tak dalej. I te dziesięciny służyły ku temu, żeby utrzymać kapłanów, którzy nie mieli swojej ziemi, którzy nie mogli jej uprawiać, którzy nie mieli swojego właśnie takiego dobytku i pracy. Ich pracą było służenie Bogu. Więc cały naród łożył na to, żeby ci kapłani mieli z czego żyć. Oczywiście część z tego była na ofiary, jakieś różne spalane i tak dalej, przeróżne ofiary były, ale te dziesięciny były po to, żeby utrzymać tych, którzy troszczą się o duchową stronę narodu. W Księdze Powtórzonego Prawa jest napisane tak.
14 rozdział, 22, 23 werset. Złożysz dziesięcinę z plonu wszelkiego nasienia, z tego, co rokrocznie ziemia rodzi. Będziesz spożywał w obliczu Pana Boga swego, na miejscu, które sobie obierze, na mieszkanie dla imienia swojego, dziesięcinę z twego zboża, moszczu i oliwy, pierworodne z bydła i trzody, byś po wszystkie dni nauczył się bać Pana Boga swego. I tu jest powiedziane, dlaczego mieli odkładać dziesięcinę. I tu jest konkretnie napisane, z czego była ta dziesięcina. Jest napisane, byś po wszystkie dni nauczył się bać Pana Boga swego. Taka logika wskazuje na to, że jeśli ja coś mam i część tego oddam, to ja będę miała mniej. A Bóg ustalił tą zasadę trochę tak przekornie, na odwrót. Mówi daj, daj to, co właśnie dajesz na utrzymanie tych, którzy dbają o rozwój duchowy twój, a tobie nie zabraknie. Ja ci będę błogosławił, bo to jest wynik zaufania. To jest zaufanie do Boga, że ja dam to, co On mi tak naprawdę dał, pobłogosławił i Bóg mi pobłogosławi. A ja mam zrobić ten akt zaufania, oddać te 10%. 10% to jest dużo. Może wydaje się, że jak się ma 10 zł, to złotówka to nie jest dużo, ale jak się ma 10 tysięcy złotych, to 1000 oddać to jest dużo. To już człowiek czuje. I jest jeszcze jeden fragment w Starym Testamencie, znaczy jest jeszcze więcej, ale tak bardzo konkretnie mówiąc o dziesięcinach. Malachiasza 3, 8, 10. Alboż godzi się człowiekowi oszukiwać Boga, jak wy mnie oszukujecie? Pytacie, w czym oszukaliśmy cię? W dziesięcinach i ofiarach. Jesteście zupełnie przeklęci, bo wy i to cały naród ustawicznie mnie oszukujecie. Przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu, a wtedy możecie mnie doświadczać w tym, mówi Pan zastępów, czy wam nie otworzę zaworów niebieskich i nie zleję na was błogosławieństwa w przeobfitej mierze. Nie rozumiemy do końca jakby, dlaczego Pan Bóg akurat takie działanie chce od nas. Ale Bóg powiedział, ja tak ustaliłem i ty to wykonuj. Wykonuj to, że przynoś tą dziesięcinę, ale przynoś ją wiernie, nie 9%, nie 9,5%, tylko całe 10% i wtedy sprawdź, czy ja ci nie pobłogosławię i nie otworzę niebios. To są bardzo mocne słowa, bo to są taka obietnica bardzo, bardzo, bardzo jasna. Mówi, przynieś wszystko, a ja ci będę błogosławił. Więc to są fragmenty ze Starego Testamentu, które trochę tłumaczą dziesięcinę.
Natomiast w Ewangelii Mateusza jest napisane tak, 23:23. Biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz pomijacie to, co ważniejsze jest w sprawie sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie opuszczać. Pan Jezus nie mówi im tutaj źle, że odkładacie dziesięcinę. To jest coś, co macie odkładać. Ale to, że odkładacie to, nie może zastąpić innych rzeczy. Nie może zastąpić naszego serca. Nie może zastąpić miłości do innych. Nie może zastąpić bycia sprawiedliwym, miłosiernym i posiadania po prostu wiary. W odkładaniu dziesięciny najważniejsze jest serce nasze. My możemy robić dużo różnych rzeczy, stosować różne zakazy, nakazy, które Pan Bóg dał, być wiernymi w 10 przykazaniach i właśnie na przykład w odkładaniu dziesięciny. Ale jeśli nie będziemy mieli miłości do innych, czym będzie to, że my coś tam sobie zrobimy, tak? Więc dziesięcina to jest coś, co jest ważnym elementem i moim zdaniem powinno być elementem każdego wierzącego. Teraz przeciętny człowiek, chociaż mamy dużo rolników i tak dalej, tu przynajmniej w Polsce, ale tacy ludzie w miastach nie mają do odkładania dziesięciny z kopru, nie mamy kopru, ani mięty, ani takich rzeczy, które nam rosną, chociaż niektórzy mają w ogródku. Dlatego przyjęło się teraz w całym świecie chrześcijańskim, że ludzie odkładają po prostu dziesięcinę z finansów, które dostają. I mnie to przekonuje, nie ma nigdzie tak bardzo jasno napisane w Nowym Testamencie, przynajmniej nie kojarzę takiego fragmentu. Pan Jezus mówi tutaj, że to trzeba było robić i tamtego nie zaniechać. Czyli dziesięcina była ważna i jest ważna. I wielu wierzących, i też o tym czytam, słucham, po prostu odkłada dziesięcinę. Po prostu od tego, co się zarobi, czy co się dostanie. Więc kiedy dostaję moją pensję, 10% odkładam. Podchodzę do dziesięciny jako do czegoś, co tak naprawdę nie jest moje, jakby należy do Boga i już. Ja dostaję od mojego pracodawcy, chociaż to i tak Pan Bóg otworzył mi drzwi, żebym miała tą pracę. Wierzę, że to Pan Bóg otwiera drzwi te finansowe, a ten pracodawca jest tylko takim pośrednikiem. Więc mam wrażenie, że to jest po prostu coś, co i tak należy do Boga. I kropka. To nie są moje pieniądze, to jest przepływ przez moje konto, mój portfel, ale to i tak należy do Boga po prostu. Więc dlatego odkładam dziesięcinę. Tego nauczyli mnie rodzice, kiedykolwiek otrzymywaliśmy jakieś kieszonkowe, kiedykolwiek otrzymywaliśmy prezenty, do dzisiaj, kiedy otrzymujemy też prezenty finansowe, po prostu każdy z nas odkłada z 10 zł złotówkę, ze 100 zł 10 zł.
I z większych pieniędzy większe pieniądze. Bo wierzę, że to jest coś, co wyraża moje zaufanie do Boga, że ja coś Mu oddam, co jest Jego i ja wtedy otrzymam też błogosławieństwo. Ale ja nie daję tego, żeby otrzymać błogosławieństwo. Ja to daję, bo wierzę, że to jest ważne. Co robić z dziesięciną, gdzie ją odłożyć, nie tylko trzymać gdzieś w pudełeczku, pytać się Boga, na co mamy to przeznaczyć. Większość świata chrześcijańskiego uważa, że dziesięcina, tak jak w Starym Testamencie, powinna iść na wspieranie miejsca tej rodziny duchowej, w której się wzrasta, więc na przykład wspólnoty, czy kościoła, w którym jesteśmy, po prostu, żeby wspierać to miejsce i tych ludzi, którzy nam służą, żebyśmy my wzrastali duchowo. Jeszcze jest dobre pytanie, które kiedyś zadałam mojemu tacie. Czy odkładać dziesięcinę z brutto, czy odkładać dziesięcinę z netto? Niektórzy mówią, że jeśli chcesz błogosławieństwa brutto, to <laughs> odłóż dziesięcinę brutto. Są jeszcze inne różne pomysły, dlaczego. Ja odkładam z brutto, ponieważ mam takie przekonanie, że okej, różne podatki podatkami, ZUSy ZUSami, ale to są te pierwsze pieniądze, które dostaję. Potem część z tego idzie i to też idzie generalnie na moje życie, życie w państwie, ochronę zdrowia i tak dalej. Każdy, myślę, powinien się Pana Boga spytać i mieć w sercu takie przekonanie, jak to robić. Więc to taki krótki odcinek o dziesięcinie. Myślę, że też można by było wiele więcej mówić, dyskutować. Ja Was zachęcam do tego, żebyście po prostu zgłębili temat. No i pytanie do Was. Czy odkładacie dziesięcinę? I dlaczego to robicie? Albo dlaczego tego nie robicie? Pozdrawiam Was serdecznie. Lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie na Patronite. Do zobaczenia za tydzień.
I know he's coming again. I know he's coming again. Yes, I know he's coming.